Centrum Integracji Społecznej w Krosnowicach i w Lądku Zdroju zaprasza do współpracy pracodawców i osoby poszukujące pracy z terenu powiatu kłodzkiego.
Nasza misją jest przede wszystkim pomóc tym osobom, które są długo bez pracy, straciły pracę, osoby, które są jakby no, w jakimś swoim wielkim zakręcie życiowym.
W każdym przypadku jest to indywidualne podejście. Osobom bez kwalifikacji zapewniamy zdobycie doświadczenia i możliwość praktyki zawodowej.
Pomagamy tym osobom, nie oceniając ich, angażujemy do zajęć w naszym Centrum Integracji Społecznej, które są prowadzone codziennie we współpracy z pracodawcami.
Do naszego programu można być skierowanym przez Ośrodek Pomocy Społecznej lub Powiatowy Urząd Pracy. Praktyki zawodowe naszych uczestników odbywa-, odbywają się na terenie całego powiatu. E, dziewięćdziesiąt procent praktyk realizowanych jest u lokalnych przedsiębiorców w zakładach pracy.
Współpracujemy przede wszystkim z samorządami, z ośrodkami opieki społecznej, z Powiatowym Urzędem Pracy, z zakładami komunalnymi, a także z pracodawcami oraz innymi instytucjami, które w jakikolwiek sposób pomagają takim osobom i pracodawcom.
Wspólnie gościmy około stu uczestników programu.
Pracodawcy cenią tego rodzaju współpracę, ponieważ często z tych osób rekrutują później swoich pracowników, dlatego że poprzez tą praktykę mieli okazję doskonale ich poznać.
Zachęcamy wszystkich pracodawców do kontaktu z nami. Z każdym się spotkamy, porozmawiamy i zaproponujemy naszą współpracę.